I cyk. Dobra.
Dobra, i czekaj, i czekaj, i pyk.
Lecimy. O, to może być ciekawe. No dobrze.
No.
Any idea of what's in this one?
No clue.
No my też.
No my też nie, zupełnie.
Whoa.
Okay, I'm officially done being surprised.
I have no memory of creating this.
Fuck!
Czemu ja mam pastę Blend-a-med na sobie?
Ty, można się odbijać. Pią, pią,
You know,
<laughs>
pią.
it's nice to see a sweeter side of you that's not all existential dread and explosions.
Fajnie być zębem. My jesteśmy zębami w ogóle, jak tak.
Yeah, something's off.
To jest ząb z próchnicą, która jest nakryta jakimś kuźwa.
No pastą do zębów, ja mam Blend-a-med.
No. Ja nie wiem, jaką ja mam pastę do zębów. A, dobra, to jest zryw.
Ty masz jakiś...
Aha, pewnie to po prostu, że jest ten pyk.
Powiem. What? Widziałeś to?
Co? Ty, typ się schował. W chałwie takiej chyba się schowałeś, co to jest?
A widziałeś, ile tu M&M's? O, zeżarłbym M&M's są.
Dobra, nie gadaj, bo bym też zeżarł.
Ej, ale takie fajne, nie?
No.
Tak jak to się wchodzi?
Muzyczka jest fajna do tego.
Mhm.
Ptią. Ptią.
Czekolada jest.
Musimy uderzyć w ziemię. 3, 4. O.
Aha.
Razem. 3, 4. No. Prawie.
Yes! Now I remember.
Is it about your 5th birthday party, perhaps?
<laughs>
Uh-huh. And it's the first story I ever wrote.
O nie.
What? Zobacz po prawej całkowicie. Na horyzoncie.
O nie. Ożyszka. Ja pierdzielę. Party Animals.
Pomysłowe. O, tu się łamują te kuźwa. Chlup. No i ząb do czekolady wpadł.
No i po zębie. Teraz to już tylko próchnica.
Now that you mention it, this does look like a kid's sugar-rushed fever dream.
I was 5.
<laughs>
What can you
To takie Party Animals, no.
Ja
expect?
You nailed the hairstyle, though.
pierdzielę. Czekaj.
Robisz screenshota? Dobra, dobra, dobra.
Tak.
Kuźwa, to głupi byłem, że wyskoczyłem w ogóle. Muzyczka.
<laughs> Dobrze.
Sflaczały gofer tutaj najgorszy.
Czyli co to jest? Aha, to będziemy rozbijać to pewnie.
Poczekaj.
<laughs> Też se screena robisz?
No, ale weź tu podejść jakoś, weź się tak niżej kamerę, nie, kamerę niżej weź po prostu.
Czekaj. Jak kamerę niżej?
Niżej, niżej ją tak ustaw.
Tak?
O, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Albo wiesz co, na coś innego jakbyś... A dobra, dobra.
Czekaj, dobrze jest, poczekaj, dobrze jest. Ja sobie to zrobię tak w ten sposób.
Dobra, ja też. Dobra, git, dzięki.
Czekaj!
Sorry.
Jeszcze raz. Zajebiste. <laughs> Chodź tu pomóż. <laughs> Ja idę
Cudowne.
Our mission, Zoe?
na prawo.
Light the birthday cake candles.
Dobra.
<gasps> To make a dream come true.
I don't recall the ending, but probably something silly like that.
Fuh. A to pewnie muszę zrobić tak, nie? Tak, dobra. Ja pierdzielę. I pomyśl, że byśmy mieli kuźwa to zamiast kuźwa ten Lwa Leona. A! <laughs> Jak to mu pieprznęło!
Ej! Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Dobra, muszę zginąć. <laughs> Zęba wyrwało z korzeniami, kurwa.
<laughs> Bo w tym samym momencie to zrobiliśmy i musiało cię odbić tak jeszcze. Ja najpierw uderzyłem, to się zachwiało i później ty jeszcze dostałeś podwójnie.
Dodatkowy power był. Ja.
Oh shit, razem musimy. 3. O.
Prawo. A nie, tutaj już nic.
Yeah, dobra, jestem.
Śpiew lizaków.
What's up?
What's up? What's up? Siemano, lizaki.
Hold my little hand.
What hand?
Aha. A. Oh shit. A, uwaga.
I can't believe I'm saying this, but let's climb a cake.
Okej.
Yeah, get those candles lit!
See you at the top.
No Party Animals, no patrz.
Party Animals jak nic. Opa.
Ała!
Ła, jak mnie Jak? Przecież byłem za.
Ała! <laughs> Idealnie mnie bąkło.
Żyjesz? A nie.
Nie, poleciałem.
Surely all these sweets must have caught up with you.
Well, now that you mention it, I got a toothache once and... You know what? Never mind.
Dobra, jestem.
To musimy rozwalić, to musimy rozwalić.
Where next? A to. Nie! <laughs> Cisnąłem atak w dół, nie?
This cake is not as sweet as it looks. Woo! I'm the front tooth, baby!
Piękny level, piękny level.
Nie, nie tak chciałem.
O nie! Dobrze. Jestem pełen podziwu pomysłów tutaj. Ja nie wiem, oni musieli mieć taką frajdę w tworzeniu tego wszystkiego.
Mhm.
Od pomysłu, no nie wiem, jak tam.
Tak.
O kuźwa, nie, to cisnąłem znowu. Się zamyśliłem, ale musieli mieć taką frajdę, tworząc to wszystko. To jest coś pięknego, naprawdę.
Musisz mi pomóc świeczki zapalić.
Let's light some candles and celebrate my birthday.
Masz, ładnie ci poszło.
Nice.
Okay.
What?
Wait a minute.
Diabeł wyskoczył.
Tak, czekaj, co?
Patrz!
Dentist will see you now.
Nie!
Make a wish.
Nie!
Zoe, ah, is that you?
Ja pierdzielę.
Będziemy musieli odpalać świeczki chyba.
Chyba tak.
Oh my gosh!
Now, which one of you needs to be yanked?
What?
Co?
Let us go!
Co?
A muszę cię uwolnić w ten sposób, zrywem.
Aha.
All that sugar is bad for you.
What the hell?
Nie. Jaki to jest
How did you forget about this dentist? You can't blame me for
Jaki to jest porobiony pomysł.
A!
suppressing this horror!
Okej.
Aha.
Ble!
A to lewym.
Clickety-clack.
Dobra.
Szczękę. <laughs> O kurwa, nie wierzę. Jak mamy go niby, że pokonać? O, tutaj.
Ten, na ten. Dobra. Szczęka pokonana. A.
Oh, I got it! I got it!
Teraz ty go atakujesz tą szczęką.
Ale w co? A, w ręce. Okej. Jak napierdalam go! Dawaj, dawaj, dawaj! <laughs> Dawaj drugą! Nie wiem, co tu trzeba zrobić, ale.
Nie, ja nie mogę. Ty robisz, ty atakujesz cały czas. Chcę jak najwięcej.
No, nie wiem.
A może ja tutaj mogę iść po tej jego ręce? Nie.
Da, wejdź tam chyba. Nie, nie wiem.
Nie, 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 nie mogę wejść po tej jego ręce.
To co tu się stało?
A, wiem, wiem, wiem chyba, czekaj. Bigo, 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 bigo. Może, aha, już tak. Ja mogę rękę przewalić.
U, no, dobre pytanie.
Dobra.
Dobra, stracił jedno ramię.
Yes, Zoe!
Musisz znaleźć mnie.
Always trust your dentist.
Aha.
This will get on your nerves.
Wiesz gdzie?
Wiem chyba. A!
Aha. <laughs>
Hey, let me out!
Easy.
Okej.
Easy.
Gorzej będzie w drugą stronę, uwierz.
Open wide.
O nie! The fuck?
Tap, tap.
The fuck? Zostaw mnie,
Feel a
Co on
typie!
slight bang.
ci robił?
Nie wiem. Czekaj, jestem teraz w dwie osoby. Chodź tu. Połączmy siły. No połączmy siły.
On mnie wierci, on mnie wierci!
Dobra. O nie.
Oho.
Ty zakręci kołem.
Let's take you for a little spin.
Jakie to jest poronione.
Whee!
Dobra.
Oh, are you feeling dizzy?
Kuźwa.
O, już, już. A, ty w życiu. Nie, jestem w kupie. Znaczy... Nie. Dobra, aj, ty oddaj. Ah.
Nie.
Brace yourself. This is gonna sting. Brace yourself.
Nie mogę ci zrobić nic, nie mogę ci pomóc. Teraz musisz znaleźć sobie swoją drugą połówkę. I musisz mnie uwolnić.
Idę, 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 idę.
Fuck.
Dobra.
I teraz bąknij mnie.
Ja pierdzielę.
Look at these pearly whites.
<laughs>
Szczęga.
Dawaj, jedziemy. Czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj, co z nią było? Co z nią? Co?
No, dorzuci się, teraz, teraz, teraz.
A, teraz. A.
Dobra, siadaj. O kuźwa.
Nie udało się do końca.
Dawaj, teraz.
Teraz.
Dawaj, siadaj. Możesz?
To ja siadam, dobra. Mogę.
Rodeo teeth!
Żryj go. Idę, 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 idę. Dobra.
Dobrze. Ała!
<laughs> O!
Get the drill!
Aha.
Get the drill, get the drill, get the drill, get the drill.
Czekaj.
Dawaj, chodź tu.
Idę, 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 idę.
Get some!
Aha.
Dawaj, maszuj, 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 maszuj. Kurwa, co za level.
Drill, drill, drill!
Ja pierdzielę.
Jeez, Mio, what was that about?
Yeah.
What? Huh? That dentist had it coming!
That's just...
Coś.
We'll see you now.
Co? Go, go, go!
We'll see you now.
Go, go, go!
The dentist will see you now.
Go, go, go!
The dentist will see you now.
Wow! Wow, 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 wow. Ktoś ma niezłą traumę teraz z dentystą. Nie pokazujcie tego dzieciom.
So, afraid of the dentist, are we?
5-year-old me who made it a horror story sure was.
What about adult Mio?
I hate them.
Yeah.
But who doesn't? No one, not a single person in the entire history of the world has ever been excited to visit the dentist.
Nice. Nie spodziewałem się tego dentysty na koniec. Ni chuja.
No! Don't you dare.
But healthy teeth are important.
I can't believe it. I can't believe it.
Sounds like someone never got a lollipop after their appointment.
Dokładnie.
Dobra.
Huh.
Oj, <laughs> nie skoczyłem.
Gummy bear turned into a fruit?
That can only mean that we've cleansed it from the simulation.
I got to keep the nightmare. Yay.
Jej!
Jej.
Dokładnie.
<laughs> Złoto, nie obrzyguj go. Dobra, tu możesz obrzygać. Dobra, będziemy duć w trąbę.
O. Giga żółw, o nie.
Co jest?
Who's that angry turtle?
Aha.
Aha, dobra.
It's the treasure traitor! And it's not a turtle, it's a tortoise!
Whatevs. Let's hunt it.
Obrzygaj środek, obrzygaj środek, obrzygaj środek.
Robię, robię, robię to, robię to.
Dobra. Teraz ja mam, cofnij się, cofnij, cofnij, cofnij. Dobra, pyk. Obrzygaj. Dobrze.
Spray it, Mio!
Obrzygaj.
Your turn! Bash it down!
Dobra.
You can run, but you can't hide!
Ogień jakiś leci, dobra.
Don't let it escape!
Obrzygaj.
Hurry!
Tak, dobra. Don't let it escape.
In the name of the realm, stop!
Tutaj coś mamy robić chyba, ale nie wiem co.
Stanąć musimy chyba.
Dobra.
Wow, wow, ale...
Fuck!
Co?
Jaka scena w ogóle.
Wow, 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 wow.
Czekaj. Aha. Dobra, chodź. Aha,
Wyceluj?
ty musisz wycelować i obrzygać chyba ich, tak mi się wydaje.
A co? Tak.
Dobra, teraz my obejmiemy. Dobra, ja drzwi roztworzę. Lol.
Coś wspaniałego.
Jaka w ogóle perspektywa.
No nie? <laughs>
Tu jest jakiś typo. Obrzygać chyba i teraz to się zacznie. Ja tu wskakuję, będę tam się kręcił.
A nie we dwójkę? Nie, we dwójkę musi patrz.
Hamster wheel of heaven, remind me!
<laughs>
Who is the evil tortoise?
Wyskakuj, dobra.
Okej, okej.
Along with the now deceased Dragon Slayer, the treasure traitor is an ally to the
W lewo coś jest?
Okej,
megalith.
Jest jakieś drzwi?
właśnie.
So, the sword guy was more of a general.
Drzwiczki, ale tych chyba nie otworzę. Nie, nie otworzę.
Nie, teraz nie.
This guy meddled with the finances?
Exactly. The collapse of the dragon government was the tortoise's doing.
Aha, okej, dobra.
Ała.
Wiedziałem. <laughs>
Nie mogłem się, kurde, nie mogłem zacząć się kręcić.
Something's approaching.
Mhm.
Something is O, łapa, łapa, łapa,
Hand-to-hand combat, Mio.
Ha! Our specialty.
łapa, łapa. Aha. Musisz ty ją chyba odżygać, a ja nie mogę nic zrobić.
Ała. No kuźwa. Ja żygam na nie, ale...
O, jestem, o i teraz, i teraz, i teraz, widzisz, musisz dobrze je odżygać.
Nie ma teraz. Dawaj.
Zoe, you're up!
O, dobra.
Dobra.
Dragons 1, hands 0.
Jaja tam na górze są.
Okej.
Łataj, głodny jestem, łataj. Dobra. Chyba będziesz na niego żygał. A!
Nie.
Żygaj w łańcuszek.
Okej.
Right, let's press on.
Pójdziemy, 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 pójdziemy. Żygaj łańcuszek. Tup, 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 tup. Co to będzie teraz? Czekaj.
Będziesz musiał uderzać chyba. Dalej.
Aha.
Losowe to jest chyba.
Okay, we're getting closer to the Golden Palace.
Chyba tak.
Hence all the security measures.
A, okej.
It makes sense, right?
Teraz tak. Tak.
Ja muszę tam żygać.
Tak.
Dobra. Jeszcze raz.
No, musimy to jeszcze lepiej zrobić, dobra. Pyk. Musisz szybciej żygać. Dobra jest.
Purple fall. Quite off, but pretty.
That's Ella's favorite color.
Dobra.
A gdzie ma jechać? W bok?
<laughs>
<laughs> Jakieś skojarzenie od razu.
No.
O!
O, buty teraz.
So that's where the Dragon Slayer's feet went.
Stopy!
Stópki! Aha.
O, chciała cię kopnąć. Kopnęła cię?
Kopnęła mnie, no.
Come on!
Ała!
Co jest? Dawaj.
Dobra.
Co to jest?
This is the final resting place for the primordial Dragon Mother.
Myślę, że Kaczor McKwacz by był zadowolony.
Check out those golden grills.
No.
Fangs, Mio.
Zobacz, co tu się dzieje, zobacz.
Sknerus McKwacz, no.
Sknerus właściwie, no. Ja powiedziałem kaczor, ale wiadomo, o kogo chodzi.
No. No to był kaczorem, to prawda. Ja pierdzielę.
Diablo. Teraz Diablo.
No nie?
Okej.
Dobra, żygaj. Teraz co ja zrobię? Aha!
Jeb z laserka.
<laughs> A.
<laughs> We dwóch. <laughs>
Dobra. Aha! Wpadłem do lawy.
Prosto w lawę.
Nie zatrzymał się. Jeszcze czekaj, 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 kurde, bo ty to widzisz to...
O, sorry, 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 sorry.
No nie musimy jeszcze, musimy jeszcze raz, panie, bo... Poczekaj, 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 bo ty to musisz obrzygać.
Jestem tam w stanie żygnąć?
Widzisz, co musisz żygać, prawda?
Widzę, widzę, widzę. Widzę, widzę.
To wiesz co, ja zacznę od tego, jeszcze raz tak samo, pyk, pyk, pyk. Ty musisz to teraz obrzygać, wszystko ładnie. Jeszcze jeden. Pięknie, dobra.
Got it, got it! Find solid ground!
Aj!
Dawaj, dawaj, Piotr, dawaj, Piotr!
Czekaj, czekaj, bo nie mogę wyskoczyć.
To już się kameruje! No co jest?
Aj, nie mogę wyskoczyć.
E?
Dobra, a dobra, dobra, dobra. Teraz ty to... Łańcuszki, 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 łańcuszki.
Mhm.
I uwaga, będzie laser.
<laughs> Laser zajebisty.
<laughs> Co teraz będzie?
Gloves and shoes incoming!
Walka.
A, rękawice i buty.
Anatomy action!
Buty i stopy.
Ała! Czekaj, czego ty się nie chcesz? Kuźwa. Mhm. Ja się od nich odbijam strasznie. Ale coś ze sterowaniem mam nie tak.
Ała. Się zrespić?
No, żygaj, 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 żygaj.
Chcę, ale... Kurde, jak? Czekaj, to trzeba jakoś taktykę przyjąć, bo to...
Mnie się, znaczy... Żygaj tego buta, dobra, nie ma
Dawaj.
Focus, focus!
buta.
Dawaj. Dobra.
No, nie mam tego buta.
Ale mnie dojechał.
Aż ty w życiu. Dobra, ostatnia rękawiczka została.
Dobra. Nice.
Porobiona.
Onward! We're almost at the temple entrance.
Onward. A. <laughs> Onward.
Good. Dragon Ella and I hunger for battle.
A, do góry, myślałem, że w dół pojedzie.
So, we're here to forge ourselves some swords.
W bok.
You hand me a sword, I will find you violence.
Cześć, serial Malano.
Pyk.
Oho.
O typie.
There's our little friend again.
Dokładnie.
O typie. Szybciej.
There, get to the palace!
Szybciej, do pałacu.
Nie mogę szybciej.
Może szybciej?
Czaisz mi postać się. O, teraz. Ej, czemu ta postać...
Tiu.
Ten smok mi się tak zatrzymuje dziwnie. Dobra, lecimy.
Nie wiem. Żygaj.
Ała, diablo. Jest znowu ten turtyl.
Tutaj żygaj, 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 żygaj. Dobra.
Zginąłem.
Dobra, ja czekam, czekam, czekam.
Źle.
The hour of reckoning is upon you, traitor!
Traitor.
Jestem za bardzo z tyłu. O, jestem.
Dobra, zaczekałem chwilkę. Dobra. Oż ty w życiu.
Mamy bossa.
Tak, żem czuł, że będziemy z nim walczyć.
Nowhere to run now! Ready to rock, Mio? Hell yeah! Time to face the consequences of your foul deeds!
Hell yeah. Dlaczego? Aha. Aha.
Ale nic mu nie mogę zrobić. Okej. So far, so good.
So far so good, dokładnie. Żygaj na kulki. Aż ty... A, żygaj na mnie! Ja nie wiedziałem, że mnie rzuca.
Mhm.
Aha.
Wszystko naraz, kurwa, wszystkie kary na mnie idą.
Żygaj, żygaj na kulki. Aj. Aj, nie żyję.
A mnie skamienił mnie.
Annoying crystals!
Już lecę do ciebie, już lecę do ciebie, pyk. Laser będzie. Czy ten, ogień. Ogień!
W ogóle, jaka nazwa bossa, widziałeś?
Sprzedajny skarbnik.
<laughs>
Lol.
Masz nową nazwę na tego, do RPG.
Time to face justice for your crime!
Tak. Słuchaj, póki co nic nie przebija bibliotekarza.
O kuźwa.
Jak to było? Bibliotekarz drożdży?
Uważaj.
Czy...
Co? O, spadłem, padłem, padłem, uważaj.
A
Dobra, skupmy się, skupmy się.
to co ostatnio na tego, o tym, matko, co to było? Nie, bibliotekarz zakwasu.
<laughs> Opa. Opa.
Nie żyje?
Opa.
Żygaj na te miny.
O kuźwa. Czekaj, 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 to jest kurwa. Ała.
He's wide open!
A bo on wpada w to sam, nie musisz nawet uderzać.
Żygaj, żygaj mu w czaszkę, żygaj mu w czaszkę.
Już, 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 już. Dobrze.
O.
A nie zdążyłem.
Aż.
You finally met your match!
Nie.
Dobrze.
Żygaj mu w czaszkę. Proszę. Sprzedaj dysk. Nie, aż.
Nie zdążyłem też.
Akurat się po głowie drapałem.
Nie ma takiego drapania. Nie trafiłeś. O nie, Piotr.
A on żyje.
Piotr, nie.
Żyje, żyje, żyje. Żyje, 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 żyje. Pyk, pyk.
Show him
Dobrze.
Wal mu na ryj.
Dawaj. Jechany,
O,
We need to drown the
dobrze.
chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
traitor in boiling gold!
A teraz coś będzie.
Wait, are we gonna torture this tortoise?
A pchamy go, pchamy go.
Niby siano.
Don't worry.
What?
It's like dropping a lobster into boiling water.
What?
But they say that's inhumane.
<laughs>
What?
They feel a lot of pain from it.
Wait, they do?
Jak Terminatora do lawy, zobacz.
No.
Final push, Mio.
Okay, let's do this.
Ta-ta, traitor!
Tata.
Ta, ta, ta.
Tata.
Piękny. Zatopiony żółw, zobacz.
No. Bajkowa muzyka. Trwa.
Jęczenie trwa. Czy tam jak tam było?
Mhm. No. Szybka, intrygująca muzyka. Oż ty w życiu, ale ładny.
A jęki trwają dokładnie bardzo.
I teraz ty, a ty, jęki trwają, tak. I teraz ty pewnie dostaniesz jakiś ładny mieczyk, a jakiś kuźwa
This place is massive, Zoe. Amazing, isn't it? <laughs> Yeah.
gówno.
Pretty dope.
<laughs> Czemu gówno?
No zauważ, masz latanie, ja miałem, tak, ty miałeś miecz, ja
Okay.
No ale... No,
miałem bicz. Miałeś latanie, ja mogę się turlać.
czyli nie jesteś usytasy.
Nie, jest to bardzo usytasy.
O, smoki we w złoto!
Claim thy weapon and take flight.
Kurczę, co jest?
Slay the beast in the sky.
A ty?
O, ty masz mieczor.
A ty co będziesz miał?
Mio, your hand.
A jednak we dwójkę mamy chyba mieczyki.
They're surprisingly light.
He.
Hold on to it. We're gonna need them later.
Mhm.
All right.
Mhm.
Mhm.
Dobrze, że mamy takie haczyki specjalne na ten miecz, nie?
Nasze złote smoki, Golden Dragony, zobacz.
A już jest.
O, jak jest.
Już się oczepałem się. Jakie masywne, ty.
Holy shit!
Holy shit.
Wow! This is insane!
Wow.
Okay, follow my lead.
Wow.
Pitu, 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 pitu.
Remember, approach her with care and make sure you...
Aha.
Oh, good girl!
You were saying?
Już się przyzwyczaiła chyba do smoka.
No, nothing.
Then let's unleash hell!
No.
Let's do it!
Spodobało jej się.
No.
Wow.
Ale popatrz, coś w tym było, że mały smok tak bardzo jej nie pasował, nie?
Let the hunt
A już duży?
Dokładnie.
begin!
Nie?
Dokładnie.